Najpóźniej na przełomie lutego i marca rozpocznie się likwidacja nielegalnego składowiska śmieci w Nowym Miszewie. Po ponad dekadzie uciążliwości zapadły konkretne decyzje. Cieszę się, że to już koniec problemów w tym miejscu, mówi starosta płocki.
Jest to jedna z najważniejszych informacji tak naprawdę ostatnich miesięcy, jeżeli chodzi o ziemię płocką, ponieważ po wielu latach zabiegów, monitorowania i też walki mieszkańców doszło do sytuacji, w której odpady z Miszewa zostaną usunięte, jest podpisana umowa z wykonawcą, prace na dniach się rozpoczną. Też te sprawy są koordynowane, jesteśmy w stałym kontakcie z Urzędem Marszałkowskim, który podjął się tego zadania.
Zasadnicze prace związane z usuwaniem i wywozem odpadów rozpoczną się w marcu. Zgodnie z umową mają potrwać maksymalnie do 30 października, choć możliwe jest ich wcześniejsze zakończenie. Mówi nam Lech Dubiński, wiceprezes Mobruku, firmy, która odpowiada za likwidację składowiska. Część odpadów zostanie wykorzystana do produkcji paliw alternatywnych, reszta zostanie spalona. Na hałdach w Nowym Miszewie znajduje się około 18 tysięcy ton odpadów. Od 2022 roku obiekt funkcjonował nielegalnie. Koszt likwidacji składowiska przekroczy 94 miliony złotych. Środki na ten cel zapewnia Urząd Marszałkowski. Gmina Słupno rozpoczyna kolejne inwestycje drogowe. W Cekanowie przebudowane zostaną ulice Mazowiecka oraz Królewska. Zakres prac obejmie nie tylko nową nawierzchnię, ale również wykonanie zjazdów oraz budowę poboczy. Odcinek o długości blisko 600 metrów zyska drogę bitumiczną, system odwodnienia oraz 5-metrowe zjazdy. Całkowity koszt inwestycji to niespełna 620 tysięcy złotych. Sam, czyli przygotowanie do życia w rodzinie, to wyjątkowy spektakl, który ponownie pojawił się w Płockim Teatrze. Porusza takie tematy jak zdrowie psychiczne, hejt czy relacje rówieśnicze, problemy, z którymi mierzą się nie tylko młodzi, ale także dorośli.
My jako teatr we współpracy z mecenasem, z Orlenem, przeprowadziliśmy takie konsultacje wśród młodzieży i wśród wychowawców, żeby poznać największe problemy, z jakimi młodzi ludzie teraz się stykają i spróbować odpowiedzieć na te problemy poprzez spektakl.
Spektakl przedstawia historię trzynastolatka, który musi zmagać się z codziennością konfliktów i rozwodu rodziców, problemów w relacjach rówieśniczych w szkole, a także pierwszego zauroczenia.
Mogę powiedzieć, że śmiało spektakl wpisuje się w działania profilaktyczne i wychowawcze, jeśli chodzi o wychowanie dzieci i młodzieży. Polecam. Dziś byłam trzeci raz.
Byłam już prywatnie ze swoim wówczas 19-letnim synem i 23-letnią córką.
Jak najbardziej spektakl trafił w sedno. Młodzież się mierzy całościowo z takimi problemami. Uważam, że szkoły, uczniowie tak klas 7-8 i licealiści powinni jak najbardziej zobaczyć ten spektakl, bo on jest świetnie zobrazowany, jest naprawdę autentyczny i to, co się dzieje w naszych domach, w szkołach, to jak najbardziej obrazuje to, jak wyglądał ten spektakl. Więc super, polecam serdecznie i zapraszam.
Oczywiście jesteśmy zainteresowane tym, aby młodzież przyprowadzić na spektakl. My uczymy młodzież w przedziale 15-20 lat. Zatem uważamy, że jeżeli nasi uczniowie obejrzą spektakl, przeżyją swoisty katarzis.
Projekt obejmuje również spektakle dedykowane szkołom i grupom. Po każdym przedstawieniu organizowane są spotkania poświęcone wyzwaniom współczesnej młodzieży.
Przecież to widać jak na dłoni, chcę wam tylko powiedzieć, że to moje życie i mój chomik, mogę sobie śpiewać co chcę.
Żłobek Miejski nr 2 przy ulicy Kleeberga powiększa swoją działalność. Trwają tam prace adaptacyjne pomieszczeń, w których wcześniej funkcjonował ośrodek rodzinnej pieczy zastępczej. W ramach inwestycji wyrównywane są podłogi, układane płytki oraz malowane ściany. Zaplanowano także montaż nowego oświetlenia. Obecnie z placówki korzysta 91 dzieci, natomiast po zakończeniu prac przybędzie tam 68 miejsc. Koszt całego przedsięwzięcia to ponad 3,5 miliona złotych. Tłusty czwartek już w tym tygodniu. Przy przygotowywaniu słodkości pamiętajmy, aby zużyty po smażeniu olej utylizować w odpowiedni sposób. Po ostudzeniu najlepiej przelać go do plastikowego pojemnika typu PET lub szklanego słoika. Taki olej można następnie oddać w punkcie selektywnej zbiórki odpadów komunalnych lub wyrzucić do odpadów zmieszanych. Mieszkańcy Płocka mogą też korzystać z dostępnych w mieście olejomatów. Pamiętajmy, że wylewanie oleju do kanalizacji jest zabronione, może zatkać rury i szkodzić środowisku. Odpowiedni recykling oleju daje natomiast szansę na jego ponowne wykorzystanie, np. do produkcji biopaliwa. Stadion LKS w Nowym Duninowie może zyskać oświetlenie warte kilkaset tysięcy złotych. Wszystko zależy od zaangażowania lokalnej społeczności. Gminie udało się zakwalifikować do drugiego etapu konkursu sportowo-kulturalnie lokalnie organizowanego przez Fundację Lotto.
Takie sfinansowanie oświetlenia pomoże nam w treningach, które można odbywać wieczorną porą. Tak jak naprawdę wchodzi pora jesienna, gdzie godzina się zmienia, 19 jest ciemno, wchodzą seniorzy do trenowania. Mamy fajną ekipę dzieciaków, którzy też grają. Dla nich też by było to fajnie rozegrać mecz Na wieczór, pod lampami. Też by była jakaś fajna satysfakcja dla nich. Zachęta do grania, do sportu.
Aby oddać głos, należy zakupić dowolny kupon w punkcie Lotto, sklepie lub online i zagłosować na stronie gdygrasz.pl, wybierając stadion w Nowym Duninowie. Każdy oddany głos ma znaczenie, warto więc wesprzeć lokalną inicjatywę. Konkurs trwa do 28 lutego. Z okazji Dnia Kobiet w gminie Słupno przygotowano wyjątkowy koncert. W poniedziałek 9 marca o godzinie 18 w hali sportowej w Słupnie wystąpi Andrzej Piaseczny. Bilety w cenie 30 zł trafią do sprzedaży 23 lutego o godzinie 16 w Gminnym Ośrodku Kultury Słupno, mieszczącym się w Cekanowie. Liczba miejsc jest ograniczona.